Z wysokiego C, a tak naprawdę z wysokiego balkonu rozpoczynamy dzisiejsze Dzieje się. Jesteśmy w Bytomskim Centrum Kultury, gdzie już za chwilę koncert gwiazd telewizji T V S. Ale nie tylko o tym będzie w dzisiejszym programie. Wybierzemy się też do Chorzowa na prapremierę dwunastu godzin z życia kobiety. Zaprosimy Was też do Poznania, do Wrocławia, a także coś poczytamy. Wojtek Żeglewski, zapraszam.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A teraz zaproszenie w dzieje się takie kulturalno-kulinarne, można powiedzieć, bo zapraszamy Was do Jastrzębia Zdroju, gdzie już dzisiaj wystartował trzydniowy jarmark wielkanocny, między innymi z telewizją T V S, bo na scenie nasze gwiazdy Kasia Lorenz, Karpowicz Family i zwycięzca pierwszej edycji Mosz Grajwka Piotr Oleksy. Będzie to oczywiście o wiele więcej innych atrakcji, między innymi te kulinarne, więc jeżeli ktoś szuka czegoś dobrego na święta albo jakiegoś prezentu, z którym potem przykica zajączek, to jeszcze dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego marca powinien wybrać się do Jastrzębia Zdroju na jarmark wielkanocny.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A razem ze mną jedna z gwiazd dzisiejszego koncertu Gwiazd Telewizji T V S, Kordian. Dzień dobry, witam Cię.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Witajcie pięknie.
No już wiecie, że to jest góral, ta góralska, folkowa część naszego dzisiejszego koncertu. Powiedz mi, bo coraz częściej Was można na Śląsku zobaczyć.
Tak, e, tak, bardzo, bardzo się cieszę.
Górali tutaj ciągnie na Śląsk?
Może na tym Śląsku nie bywaliśmy za często, ale teraz ostatnio coraz częściej i cieszę się, bo te utwory moje są bardzo pasujące do tego tutaj regionu właśnie śląskiego, dla oczywiście telewizji T V S, którą też od czasu do czasu gdzieś tam podglądam, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj w Bytomiu koncert gwiazd.
Góral, Ślązak, dwa bratanki twoim zdaniem?
Myślę, że myślę, że tak. <laughs> Jest tu jakieś takie połączenie.
Bo i Ślązacy, i górale sobie lubią pojeść, potańczyć, pośpiewać też.
Tak, dokładnie tak. No i są te tradycje. Śląska, góralska tradycja. Moja lachowska, bo ja jestem jak taki pomieszany troszeczkę góral nie zakopiański, ale lachowski, czyli Lach nowosądecki. Hej.
Czy ty dochodziłeś do swojej kariery stopniowo, czy po prostu któregoś dnia się obudziłeś i powiedziałeś, dobra, będę śpiewał?
Ojejku, to już od dziecka, jeśli zerknie się w historię Kordiana, jedenaście lat już jako Kordian, wcześniej zespół Antidotum, dziesięć lat, muzyka mocno pobrokowa, no ale niestety dziewczyna z gór spowodowała to, że jednak jest ta nuta folkowa i ona zawsze gdzieś tam będzie, ale przemycam troszeczkę taką nutę też lekko popową, ale jednak okraszoną folkiem.
Niestety albo stety, ten folk się robi ostatnio coraz bardziej modny i wy to chyba też widzicie po koncertach, bo coraz więcej fanów na te koncerty przychodzi.
Tak, ja muszę powiedzieć, że te jedenaście lat temu, jak dzisiaj spoglądam na to w trakcie, co się działo, kiedy pojawił się Kordian, kiedy zaczął nosić parzenicę na kolanach, na tutaj i tak dalej. Ja widziałem, jak powstawały nowe zespoły, które naśladowały mnie. Dzisiaj z tego się cieszę bardzo. Wtedy nie wiedziałem, ale to tak to się dzieje. No i jednak jestem takim troszkę prekursorem w tej muzyce właśnie takiej disco, folk i tak dalej. No i dobrze, niech tak będzie.
Wolicie takie sytuacje jak dzisiaj, koncert, pełna sala, czy jednak wolicie wejść do studia i sobie w ciszy pracować?
Ojejku, e, dla mnie nie ma reguły. Lubię grać, gdzie mam dziesięć tysięcy osób przed sceną, lubię grać też kameralnie. Także wszyscy e, moi fani i, i moja publiczność jest e, zawsze z szacunkiem i, i także nie ma reguły. Ale oczywiście lubię grać, gdzie są duże sceny, choćby nawet tak jak dzisiaj, tutaj przepiękna, duża, ogromna scena. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy wystartujemy, kiedy zobaczę ten tłum widzów.
Czy wy na śląskie koncerty przygotowujecie jakiś specjalny repertuar?
To znaczy, nie ukrywam, że wybrałem e, z tych utworów, e, których jest sporo, wybrałem te, które jednak będą też pasować jakby troszkę do tego regionu, tak. Co jest charakteryzującego właśnie w tej mojej muzyce, w twórczości, że właśnie do danego regionu potrafię dopasować utwory, także to też jest fajne.
Yy, Góralsko-śląska piona.
Ja!
Widzimy się na koncercie, no a my do następnych tematów przechodzimy.
Tak. Górale, górale, góralska muzyka. Pozdrawiamy serdecznie, Kordian, hej!
'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Dzieje się teraz dwa w jednym. Przeczytamy i zjemy coś smacznego i zdrowego. W rękach trzymam bowiem najnowszą książkę kulinarną, ale dla tych wszystkich zabieganych, którzy chcą zadbać o formę. Lunchbox, czyli posiłki do pracy smaczne i zdrowe. To propozycja napisana przez Ewę Sypnik-Pogorzelską i Magdalenę Jarzynkę Jędrzejewską. To książka dla tych wszystkich, którzy, tak jak ja na przykład, powinni o swoje zdrowie zadbać, a przy okazji stracić też kilka kilogramów. Albo też dla tych, którzy już tych kilka kilogramów stracili i chcą formę utrzymać. Bardzo proste, bardzo ciekawe, a przede wszystkim bardzo zdrowe i smaczne przepisy znajdziecie właśnie w tej książce.
'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Dobry becekuś, dobry piesek, dobry becek. Zapowiemy razem kulturałki, co? Zapowiemy. No to zapowiadamy. Zaczynamy od wycieczki do Wrocławia, do Teatru Komedia, gdzie już dwudziestego siódmego kwietnia edukacja Rity. To jest, można powiedzieć, standard teatralny. Tym razem będzie wystawiany w stolicy Dolnego Śląska. Opowiada o perypetiach małżeństwa, bardzo skomplikowanego. On to akademicki wykładowca, który niestety zagląda nie tylko do książek, ale też i do butelki. Ona, można powiedzieć, że o statucie społecznym nieco niższym, próbuje do męża jakoś się dopasować, zapisując się na wszechnicę wiedzy. To tylko początek ich perypetii opowiedzianych w reżyserii Wojciecha Dąbrowskiego. Mamy dla Was zaproszenia Na ten spektakl dwudziestego siódmego kwietnia. Wystarczy, że wejdziecie na naszego Facebooka, Facebooka telewizji T V S, odnajdziecie konkursowy post, odpowiecie na zawarte w nim pytanie, no i czekajcie, aż skontaktujemy się z Wami. Być może właśnie Wy wygracie. A jak nie chcecie się wybrać na edukację Rity, to może chcecie się wybrać na koncert Mroza. Taki bowiem będzie w Katowicach. Mrozu wyprzedał bowiem swój koncert na Torwarze. No i poszedł za ciosem, zaczął wyprzedawać wszystkie inne halowe koncerty swojej najnowszej trasy koncertowej, która w tym roku naprawdę święci triumfy. czwartego kwietnia pojawi się w Katowicach, no i zagra swoje największe przeboje. Jeżeli chcecie ich posłuchać, to tak samo wejdźcie na Facebooka telewizji T V S, znajdźcie nasz konkursowy post, odpowiedzcie na zawarte w nim pytanie i czekajcie, bo skontaktujemy się ze zwycięzcami konkursu, konkursu, którego regulamin znajdziecie na w w w kropka t v s kropka p l.
Pierwszy koncert otwierający trasę, który zmiażdży.
Zaczynamy teraz od wyliczanki. Margaret, Zalia, Bovska i Mary z Polski. A miasta to Kraków, Wrocław, Katowice, Warszawa, Poznań i Łódź. Właśnie tam w tym roku odbędzie się Babie Lato, czyli letnie brzmienie dwa tysiące dwudziesty czwarty. Trasa koncertowa, która nie ma sobie równych, co pokazała zeszłoroczna edycja, która naprawdę wiele, wiele tysięcy fanów tego typu brzmień zgromadziła. Jak będzie w tym roku? Oczywiście przekonamy się w wakacje. Lipiec i sierpień pod znakiem Babiego Lata.
Kalendarium w Dzieje się zaczynamy od najbliższego weekendu, dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego marca, a więc sobota i niedziela, jarmark wielkanocny z telewizją T V S na placu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jastrzębiu-Zdroju. dwudziestego czwartego marca w sobotę w Teatrze Polskim we Wrocławiu sztuka Ksiądz Marek, początek godzina siedemnasta. czwartego kwietnia w czwartek Mrozu, koncert w ramach trasy Wszystko było po coś w hali Spodek w Katowicach, początek godzina dwudziesta. szóstego kwietnia w sobotę Mayday Bigamistka, sztuka we Wrocławskim Teatrze Komedia, początek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. siódmego kwietnia w niedzielę koncert Micro Music Acoustic Trio w Bytomskim Centrum Kultury, początek o godzinie osiemnastej. trzynastego i czternastego kwietnia, a więc w sobotę i w niedzielę festiwal Roślin w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach.
'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Wiosna w Teatrze Rozrywki jest kobietą. dwanaście godzin z życia kobiety to muzyczna opowieść o współczesnej damie, o kobiecości na różnych etapach życia.
Zaczątkiem kreacji tego spektaklu była piosenka dwanaście godzin z życia kobiety, którą ja w moim życiu odkryłem bardzo późno, bo w dwa tysiące siedemnastym roku. I potem przyszło mi do głowy, że przecież to jest życie kobiety od e, te, tego czasu, kiedy kobieta wchodzi e, w dorosłe życie, kiedy przeżywa swoje pierwsze zawody miłosne, pierwsze rozterki miłosne, poprzez średnią kobietę, która przeżywa dramaty małżeńskie, aż do kobiety dojrzałej, u kresu swojego życia, która zastanawia się, czy przeżyłaby to życie jeszcze raz.
Ania to reprezentantka najmłodszego pokolenia. Energetyczna, młoda, świeża, z życia czerpie garściami. Jeszcze myśli, że, że wszystko jest przed nią, że wszystko może osiągnąć. Przede wszystkim cechuje ją właśnie ta świeżość i ta energia.
Tak jak ludzie w dojrzalszym wieku, mimo że wiedzą więcej, mimo że widzieli więcej, oczywiście popełniają dokładnie te same błędy, bo tu jakby się nic nie zmienia. Natomiast wiemy więcej, potrafimy ocenić, gdzie popełniliśmy jakieś błędy.
Ona walczy, dlatego że tak jak kobiety w tym, w tym tak mi, ja jestem taką kobietą, więc w środku swojego życia, więc tak naprawdę jak coś się kończy, a czasami się kończą te etapy wspaniałe, piękne, czyli tego pory, porywu młodości i nagle coś się kończy, jakiś etap, to jeszcze nie jesteśmy na tyle dojrzałe albo na tyle już mamy tego zmierzchu w swoim życiu, jesteśmy w połowie życia, że jeszcze mamy nadzieję, że może się coś wydarzy, ale patrzymy w lustro albo w tył Ale co? Czy jeszcze w ogóle jestem w stanie zaufać, czy jestem w stanie się dźwignąć, czy jestem atrakcyjna, czy jestem ciekawa, czy znajdę kogoś, komu zaufam.
Towarzystwo przyjaźni, towarzystwo przyjaźni, męża z żoną, męża z żoną.
W spektaklu muzycznym dwanaście godzin z życia kobiety gram Anię i to oczywiste, że musimy spotkać się razem na tym spektaklu.
W dwunastu godzinach z życia kobiety gram Ankę. Jest to oczywiste, że tak naprawdę nic nie wiem. Nie wiem, czy to się skończy, czy to się zacznie i czy w ogóle jeszcze coś będzie.
Gram w spektaklu dwanaście godzin z życia kobiety postać Anny i dlatego bardzo dobrze znam początek i bardzo dobrze znam zakończenie tej sztuki.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A razem ze mną obiecani goście, a tak naprawdę gościnie, bo chyba tak się teraz mówi, Ania i Angelika z zespołu z kapeli Jafer. Dzień dobry.
Witamy pięknie.
No właśnie, witamy was pięknie, bo to jest kolejna folkowa część naszego koncertu, koncertu Gwiazd Telewizji T V S, który w Bytomskim Centrum Kultury za chwilę się rozpocznie, a kiedy będziecie oglądali ten program, to już dawno będzie po nim, ale nic to straconego, bo ten, bo ten program, ten koncert obejrzycie u nas w telewizji trzydziestego pierwszego marca. No ale właśnie, dziewczyny, na Śląsk często was przybywa?
Ja na przykład studiowałam na Śląsku, więc Śląsk mi jest bardzo miły i bardzo dziękujemy z Angeliką za, za to zaproszenie. Cieszymy się niezmiernie, bo to jest bardzo miła atmosfera, no i fajni ludzie.
Dokładnie.
To jest...
Mając swoją gwarę podobną do naszej, także jeszcze lepiej się w tym wszystkim odnajdziemy.
No czy podobno, to bym się nie zgodził. Powiedz coś, coś tak powiem, gwarą góralską.
No cały czas próbuję gadać tą gwarą, także myślę, że mnie rozumiecie.
Co? Co byś chciał?
I to jest dziwne, bo na Śląsku jest coś takiego jak, no powiedzmy, że taka święto wojna między gorolami a Ślązokami, ale gorole to nie, nie górale, to broń Boże, natomiast do górali nas ciągnie. Czy, czy górali też ciągnie do Ślązaków?
Myślę, że tak. Myślę, że te kultury są bardzo zbliżone mimo wszystko do siebie gdzieś tam. Wiem, że jak też przyjeżdżają Ślązaki do nas na Podhale, szczególnie na te ferie, to my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu, no bo zawsze się z nimi dogadamy.
Wiadomo, że do góralskiej muzyki to ten szczewik to tak sam chodzi. Wy to też obserwujecie, jak tutaj przyjeżdżacie, no między innymi tutaj do Bytomia, czy, czy do innych miast w naszym regionie, że Ślązacy lubią do waszej muzyki tańczyć, lubią się bawić do góralskiej muzyki.
Lubią się bawić, ale na przykład ja sobie nie wyobrażam, co by nie zatańcała, to jest, ta noga mi niesła do tych szlagierów śląskich. To jest lubię. Bardzo lubię posłuchać i myślę, że to jest takie obopólne, że my się po prostu wzajemnie uzupełniamy i to jest też piękne.
A czy was nie korciło kiedyś też śląskich szlagierów trochę pośpiewać?
Na imprezach, na biesiadach nieraz <laughs> ojcu się śpiewa.
Na pewno.
Jak, jak to wychodzi, taki śląski repertuar w góralskim wydaniu?
Śpiewane gwarą pewnie, nie?
Pewnie swoją, taką jaką nam wychodzi.
Tak. Jak się czuje?
Ten sezon koncertowy dopiero się rozkręca. W waszym przypadku jak to wygląda? Czy wy z racji tego, że jesteście z gór, to w zimie macie tak zwane żniwa, czy wy to dopiero teraz też na tą trasę koncertową ruszacie?
Ogólnie teraz jest post, to wiadomo, że troszeczkę ta muzyka przycichnie, przymilknie, natomiast my mamy sezon praktycznie Andziu cały rok. To Angelika jest kierownikiem zespołu, więc organizuje te wszystkie wydarzenia, ale zacznijmy od Sylwestra i ciągnie się nam to do końca roku, więc full grafik, jak to, jak to można powiedzieć.
Dokładnie.
Koncertowy repertuar i koncertowy odbiór tego, co śpiewacie, to jedno, ale no wszystko teraz dzieje się w internecie i myślę, że wasza twórczość też, nie myślę, ja to wiem, wy robicie tam milionowe zasięgi.
Tak się nam akurat udało, że trafiamy do tych ludzi, szczególnie w internecie. Dobieramy te teledyski pod te piosenki, także zanim jeszcze powstanie piosenka, to już tam gdzieś w głowie jest teledysk. Także myślę, że to wiąże się z tym, że i wizualnie, i muzycznie może to przypaść do gustu.
Ale trzeba też zaznaczyć przede wszystkim, że twórcą tych tekstów jest Angelika. I Angelika wpadła między innymi na pomysł Maryśki. Maryśki, która teraz jest hitem sieci, hitem internetu. Naprawdę bardzo dobrze jest przyjęto przez wszystkich ludzi w całej Polsce i myślę, że wielkie brawa też dla niej, bo, bo to myślę, że to był taki naprawdę bardzo fajny wybór i, i dobry moment, żeby puścić tą piosenkę.
Maciej Siembieda, taki pisarz, którego uwielbiam i którego pozdrawiam serdecznie, bardzo lubi pisać swoje teksty w hotelach. A jak to jest w twoim przypadku? Bo co innego proza, co innego teksty piosenek. Gdzie ty lubisz te teksty pisać, tworzyć, albo gdzie na najlepsze pomysły wpadasz?
Na najlepsze pomysły zawsze wpadam, jak wyjadę na wakacje. Wtedy mam pustą głowę, także i dużo wyobraźni. <laughs> Także najczęściej jak przyjeżdżam ze Stanów do Polski, to wtedy się tworzą najlepsze hity.
Ancia do nas dzwoni, wiecie co, próba jest wtedy i wtedy przyjechała właśnie z Ameryki i, i mam bardzo fajny tekst. Hebujcie, siadamy i robimy tą piosenkę i, i później wychodzi hit.
No i tak to wygląda.
Okej. Te hity będziecie mogli między innymi zobaczyć w telewizji T V S, bo ten koncert, koncert Gwiazd telewizji T V S w Bytomskim Centrum Kultury będzie oczywiście specjalnie dla Was nagrany.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Próby za moimi plecami powoli dobiegają końca, podobnie jak program Dzieje się. Dzisiaj to wszystko, co przygotowaliśmy. Odwiedzajcie Facebooka telewizji T V S, no i oczywiście nie zapomnijcie o nas za tydzień. W imieniu Niny Nocoń zapraszam już na kolejne Dzieje się, które tym razem z Jastrzębia, z Jarmarku Wielkanocnego. Do zobaczenia.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.